O dzieciach z autyzmem w przeszłości pisano różnie, jako o dzieciach z mitów czy dawnych baśni, dzieciach na początku rozwijających się właściwie, a następnie zupełnie odmienionych, jako o dzieciach porwanych przez wróżki. Niewątpliwie autyzm to długa, wielowątkowa droga rehabilitacji i edukacji. Jest nieprzewidywalna, bardzo obciążająca emocjonalnie całą rodzinę, kosztowna, trudna czy też czasochłonna. Czym jest autyzm? Zaburzenia rozwojowe ze spektrum autyzmu to chaotyczne funkcjonowanie człowieka w sferze poznawczej, społecznej, emocjonalnej i behawioralnej, co istotnie zaburza proces rozwoju dziecka. Spektrum autyzmu występuje częściej u płci męskiej. Gdy analizujemy rozwój dziecka, to to, co powinno nas szczególnie zaniepokoić, to fakt, gdy w 12 miesiącu życia występuje u dziecka słaby kontakt wzrokowy, słaba reakcja na imię, brak pokazywania i dzielenia się, brak wskazywania palcem oraz utrata umiejętności językowych lub społecznych. Natomiast w wieku przedszkolnym, gdy występuje ograniczona zabawa w udawanie lub brak jej, nietypowe lub intensywne skoncentrowanie na zainteresowań oraz tak zwana sztywność zachowania. Natomiast w wieku szkolnym konkretne lub dosłowne myślenie, problemy ze zrozumieniem emocji, brak umiejętności konwersacyjnych lub odpowiedniego przyjętego społecznie zachowania. Jak dotąd nie zidentyfikowano żadnego pojedynczego czynnika odgrywającego wiodącą rolę w rozwoju zaburzeń rozwojowych ze spektrum autyzmu. Autyzm ma wieloczynnikowe pochodzenie, z czego przyczyna ma zawsze komponentę zarówno genetyczną, jak i środowiskową. Ze względu na wysoką odziedziczalność autyzmu, dotychczas głównym celem badań naukowych nad tym zaburzeniem było znalezienie podstawowych przyczyn genetycznych z nieco mniejszym naciskiem na potencjalne czynniki wyzwalające lub przyczyny środowiskowe. Jednakże coraz częściej w medycynie odnajduje się bezpośredni związek występowania autyzmu z czynnikami zewnętrznymi, takimi jak palenie papierosów, nieprawidłowy metabolizm matki, wpływ środków farmakologicznych na płód i wiele innych. Biorąc pod uwagę kwestie epidemiologiczne, w ciągu ostatnich 2 dekad częstość występowania spektrum autyzmu znacznie wzrosła, zwłaszcza w krajach o wysokim dochodzie narodowym.
Spektrum autyzmu dotyka 52 miliony ludzi na całym świecie. Światowa Organizacja Zdrowia szacuje występowanie spektrum autyzmu na świecie u około 16% światowej populacji. W Stanach Zjednoczonych szacuje się występowanie tego zaburzenia na 1 na 54 dzieci, co stanowi bardzo poważny problem zdrowia publicznego. Co więcej, spektrum autyzmu, autyzm jest uważany za główną przyczynę niepełnosprawności dzieci poniżej 5 roku życia. Jak zatem powinniśmy wspierać rozwój dziecka? Niezwykle istotnym jest, aby każde dziecko, które otrzymuje diagnozę omawianego zaburzenia rozwojowego, przeszło pełną diagnostykę medyczną, wykluczając szereg chorób współistniejących. Ponadto bardzo ważna jest wczesna interwencja terapeutyczna, jak również wybór odpowiednio dostosowanej placówki edukacyjnej oraz dbałość o prawidłowy stan odżywienia dziecka.